Witam, w dzisiejszym odcinku powiem wam o pięciu zakładach, które możecie wygrać w Team Fortressie. Pierwszym zakładem może być strzał przy-, przez dziurkę do lawy. Żeby strzelić przez dziurkę do lawy, musicie u-, tak stanąć jak ja i strzelić. Widzieliście? Jeszcze raz pokażę. Jeśli staniecie... Czekajcie.
Hey, yeah! Yeah!
Jeśli staniecie źle, czyli na przykład, nie wiem, tak,
Boom! I am a dance machine! Yeah!
i wchodził nawet na trochę się tak odbicie,
Who's fat now, Mom? Who's fat now?
to zakład wam nie wyjdzie. Drugim zakładem może być yy, poczekajcie, muszę wejść teraz na samą górę tam.
Jim Roddy!
O, tam muszę wejść. Albo wiecie co, zrobię krótkie cięcie i dojdę do góry, więc poczekajcie chwilę. Dobra, już jestem. Drugim zakładem, jaki może być zestrzelenie bezgłowego jeźdźca za pierwszym razem.
You
Dwa, trzy razy mogą być. Widzieliście i teraz rzucę.
Heads up!
Ale widzieliście? Zestrzeliłem go. Trzy razy potrzeba. Dobra, to był ten zakład. Może nie wejść, mówię. Yy, trze-, trzecim czy czwartym?
Who wants to play?
Bo nie wiem, któryś tam zakładem
Let's do this! Let's do this!
Need some help here?
może być wystrzał i ustawienie się idealnie. Idealnie zamiast.
Come on!
I'm gunning for you, you mongrels!
Dobra, akurat kolegę zestrzeliłem. X D. Kurde, to nie wychodzi. A patrzcie, za to wy robicie taki myk. Tak. Odbijacie się. A to musicie być soldierem, więc poczekajcie. Ja się na szybko zmienię.
Hey, yeah. Ram it in. That is how it's done.
I tak, musicie tutaj wejść i po prostu się... Jaki lagaj, czekajcie. Co to za jakieś trudne sprawy?
Don't get a look like this without a bit of this, and a bit of this, and a whole lot of this. Uh, yourself, you are the best at exercise.
Ja, dobra, nie.
Getting that sweat on, feeling that burn.
Jak mówiłem, to może nie wyjść, bo ja mam akurat słaby komputer. Team Fortress na moim komputerze pobierał się prawie że sześć godzin. Ale działa. Cieszę się, że w ogóle działa. I czwartym sposobem, i ostatnim,
Never stop. Never stop believing in your dreams.
czyli zakładem, jest ustawienie się na głowie bezgłowego jeźdźca,
Come on! I'm flying! Let's do this! It's how it's done!
bezgłowego jeźdźca i odliczenie do trzech sekund. Raz, dwa. Widzieliście? trzy sekundy wstałem. I to był ostatni zakład na dziś, więc trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.